No dobrze, ale chcesz, żebyśmy porozmawiali właśnie tu i teraz? Czy może pójdziemy gdzieś się napić, zjemy kolację?
Tu i teraz.
No dobrze. Niech będzie jak chcesz.
Zrozumiałam. Nie kochasz mnie.
Wybacz. Ale podziwiam twój taniec. Oczarowuje mnie. Kiedy patrzę, jak tańczysz, czuję pewnego rodzaju zjednoczenie z tobą, z przyrodą, z Bogiem. Ale to nie jest ta miłość, którą czuję do swojej żony.
To tak boli.
Pracowałem tu 2 lata. 8 godzin dziennie. 5 dni w tygodniu. A ty nic o mnie nie wiesz. Czy kiedykolwiek zaprosiłeś mnie do siebie na obiad? Czy kiedykolwiek zaprosiłeś mnie do domu? Starasz się mieć nie wiadomo jak głębokie spojrzenie. A tak naprawdę jesteś tyranem owładniętym manią własnej wielkości. Jestem zwolniony. Nie ma waszego samochodu. On nie mógł zostawić samochodu przed klubem przed południem.
Dlaczego?
Przed południem padał deszcz, a jego samochód jest całkiem suchy.
Może przyjechał później.
Święta przed drugą, klub jest zamknięty.
Nie wiem. Jeśli go nie będzie, to wyjdę na balkon. Jak nie wyjdę za kilka minut, to jedź.
Ewa! Jakby był, to do widzenia.
Patrz, ona. Pamiętam, jak miała 16 lat. Chodziła w białej kiecce nad kolana. Nie? Początek czerwca, a nogi już miała brązowe. Jakby całe życie na słońcu leżała.
Wtedy w Kijowie patrzyłam na niego i myślałam, mój Boże, przecież to on. Tak, Andrzej, ja dokładnie tak wtedy myślałam. To on. I kiedy zaczęłam tańczyć, zaczęłam to czuć. Czuć, że to ty.
To ty, Soniu, często się modlisz?
Czymże byłabym bez Boga?
I co ty masz od tego swojego Boga?
Niech pan przestanie. Niech pan nie pyta. Pan nie wart. Wszystko mam. Wszystko mam od Boga.
Wszyscy śpią? Samochód się znalazł.
Wiem. Dzwonili w nocy. Ewa.
Ewa.
Znowu będziesz wychodził wieczorami?
Nie. Nie będę.